Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Alan Kwieciński.
Ale czego masz ty? Cześć.
Rozjaśnijmy spokojnie. No i co? Dałeś radę. Wszyscy na ciebie tak naprawdę byli nastawieni tam i przetrwałeś ten program.
No to było na pewno chyba, że jak nie dam sobie w kaszę dmuchać, więc y, ja nie wiem, obawa ludzi nie zrozumiała, bo wiedzą, jaki, jakim ja jestem człowiekiem.
A też dużo osób chyba stanęło, jak patrzyłem na czacie w twojej obronie, bo większość komentarzy była J N, J N, J N, jak coś do ciebie Natan mówił.
No, która wjeżdża na mi na siostrę i tak dalej, więc go po prostu do spodu.
Wiesz, że teraz dużo osób interesuje się frikami z tej negatywnej strony, politycy, yy, dziennikarze z innych mediów i tak dalej. Nie boisz się, że te wypowiedzi, które... Tutaj tata, tu, tata, tata Amadeusza, tata Amadeusza.
Czekaj. Zrozumiał pan już? Ale zrozumiał pan już, czy jeszcze nie? Zrozumiał pan? Ale zrozumiał pan? Przeprosiłem czy nie? Przeprosiłem? Przeprosiłem czy nie?
Oj, tutaj jest bardzo grubo.
Ty już opierdalasz kanałami. Za te pomówienia mojej żony. Nic nie powiedziałem, nic, nic nie powiedziałem. Nic nie powiedziałem, kurwa, na twoją żonę, na pana żonę. Nic.
Dobra. Mam nadzieję, że już dam, dam radę już? Jak emocje?
Jaki ojciec, taki syn widzę te.
A co, co, jakie tam kwestie poruszyłeś na programie, że ta, tata Amadeusza się tak odpalił?
Nic, nic. Nic, właśnie nic nie powiedziałem. O to chodzi, że nic nie powiedziałem. Przecież czat widział to.
No bo ktoś tam wziął obronę właśnie, że ty nie powiedziałeś nic takiego. Chyba Sekwento właśnie powiedział, że...
No tak, i powiedział to też, powiedział to też yy, Hubert, że nic nie powiedziałem. Nic.
Nie było tam poruszenia tematu mamy.
Nie, nic nie powiedziałem, wręcz, więc wręcz stanąłem w obronie.
Okay. A dziwi cię taka reakcja, reakcja tata Amadeusza, bo też Hubert mówił na programie, że
Najgorsze jest to, że ludzie nic nie zrozumieją, usłyszą gdzieś trzy po trzy i wychodzą takimi łapami.
ty nie masz sobie nic do zarzucania, jeśli chodzi o ten konflikt.
Nie.
Dobra, właśnie chciałem zapytać, czy ty się nie boisz, jak wcześniej poruszałem ten temat, że teraz politycy się tym interesują i tak dalej, a ty jednak powiedziałeś w mocnych słowach do Natana Marconia, że nie będziesz patrzył na konsekwencje, jak go gdzieś spotkasz, to, to po prostu wymierzysz tą sprawiedliwość, wiesz, taką fizyczną, nie?
No nie będę. Nie będę i będę podtrzymuję to.
No nie boisz się, że wiesz, że to się może obrócić przeciwko tobie, bo wiesz, no bo teraz łatwo komuś to przybić, nie?
Nie.
Że, że w sądzie jak to zobaczą takie wypowiedzi, że będzie z tego jakiś przypał, nie?
To co? Ale jaki przypał?
<laughs> Jak go, jak go pobijesz na ulicy, nie?
Że co? No to jak go pobiję, no to ja się przyznam do tego, że go pobiję.
No ja właśnie mówię, czy to jest...
No to jak się pobiję, no to, to, to będzie kurwa ewidentnie widać, że to ja to zrobiłem. I ale nie, nie boję się konsekwencji po prostu.
Ale to jest takie, wiesz, no, że to są groźby w jego stronę, nie? Wiesz, o co chodzi. Czy ty masz to w dupie, tak?
Ja mam to wyjebane na to.
Okej, dobra. A dzisiaj Natan cię jakoś mocno pod, podgrzał, czy nie?
No po prostu go kurwa, ja go uszkodzę po prostu. Prędzej czy później po prostu go uszkodzę.
A taka walka ma sens z Natanem?
Sama walka.
To już kwestia jest, kwestia jest yy, yy, federacji.
Okej, dobra. Alan, powiedz mi jeszcze, jak ty się, czy czujesz się wygranym dzisiejszego programu?
No tak, no tak. Miało być kurwa, miała być kurwa, miała być miazga kurwa z ich strony, a było kurwa okej.
Czy menta- mentalną sigmą się czujesz? Bo to był Ferrari, z którym masz konflikt, wiadomo. Adrian Cios chyba neutralny w twoim kierunku.
No neutralny, bo nie mógł się odzywać, więc neutralny.
A dlaczego się nie mógł odzywać?
No bo powiedziałem mu kurwa, wiesz, mamy wspólnych przyjaciół i tak dalej. A wiesz, to co mieliśmy kurwa między sobą, zostało już wyjaśnione.
No właśnie, to chciałem zapytać, czy już tam sobie wszystko wyjaśniliście z Adrianem Ciosem.
Tak.
Okej. Dobra, a z Kulak, jak teraz wasze re- relacje?
No nic, no widzisz, że mamy neutralne, neutralne mamy te, neutralne mamy yy, relacje, więc.
Ja myślałem, że inny będzie miał przebieg ten program, że jednak wszyscy na ciebie usiądą, trochę cię stłamszą, a tutaj pokazałeś, że...
Nie dałem się, nie dałem się, alanik w formie, nie dałem się.
Przy taką, powiedz mi, no bo programy to wiadomo, że jest duża część yy, freak fightów. Czy ten program ci dużo dał?
Co? To może powiedz od razu, to mów od razu, kurwa. Mów od razu. No mów parówo od razu. No mów. Myślisz, że ja się kurwa czegoś boję? Myślisz, że mam coś kurwa sobie do rzucenia? Nic nie mam, kurwa. My nic nie mam. Wszystko to, co powiedziałem, kurwa, było już Huberta. No, się nie boję, kurwa. No. O ile kurwa nie podrobiłeś rzeczy w A I, ty. <laughs> O ile nie, nie zrobiłeś kurwa jakiejś modyfikacji w A I. No.
A co, co Amadeusz zapowiada?
Nic, kurwa, że tam kurwa, że niby ma jakieś brudy na mnie, zobaczymy, kurwa. Nic nie mam sobie do rzucenia, nic.
Ty, no właśnie się chciałem zapytać, czy masz się czego obawiać?
Nic, absolutnie. Nie mam, nie mam nic sobie do rzucenia, nic.
Czyli to są po prostu takie... To są kapiszony takie, tak?
Jeżeli kurwa miałby coś, kurwa, miałby coś sobie do rzucenia, to już dawno by to wyszło.
Czyli kapiszony?
Oczywiście, no zawsze kurwa gada, tylko kurwa wie.
Dobra, czy pytanie, czy z tym Natanem w serio taka walka ma sens? Jeśli chodzi o umiejętności, no bo wiadomo, że Natan jest, Natan jest dobrym, dobrym showmanem, ale umiejętności no, są na innym poziomie, nie?
Nie mnie to ocenia, ja bym, ja bym chciał, ja bym chciał, ja bym go najebał go w każdej płaszczyźnie.
W sumie dla ciebie to jest luz, nie? Okej, a dwa na jeden też chciałbyś wziąć? Tylko że po...
Nie, bo to nie byłoby sensu.
Ale po kolei jakby wchodzili.
Tak, poje, tak, no to oczywiście.
No dobra, powiedz, czy przed walką, twoją jedną z najważniejszych twoich walk w życiu, bo ten konflikt jest ogromny, czy taki program, który miałeś dzisiaj i urosłeś, pewnie u siebie gdzieś tam się to podbiło, czy to ci dużo da ten program? Widzę, że tu jest cały czas niebezpiecznie, co? A co, nikt nie idzie, to jest luz chyba. Cały czas patrzysz na, Amadeu- na Amadeusza, co? No to jest, moi drodzy, bardzo napięta atmosfera, bo jest małe studio. Dasz radę? Alan?
Nie, jestem ciekaw, ile jemu płaci, ty.
Widzę, że... A kto to jest w ogóle?
Legierski.
Aha, że Natan, tak?
Tak, nie. Jestem ciekaw, ile jemu płaci, nie?
Ale Natan też, to jest jego trener chyba Natana, nie?
Nie wiem.
Tak, no też jest trener Natana.
No.
No jak właśnie skomentujesz, że Mateusz Legierski, zawodnik profesjonalny, trenuje Natana Marconia, który jest no, mocno kontrowersyjną postacią?
Szkoda mi go w chuje.
No ale pewnie dostaje kupę kasy, nie?
Dobra, ale wiesz, no kurwa. Są granice, nie? Pewne.
No dobra, powiedz mi, czy ten...
Jak nikt go nie chce trenować, wszędzie go wypierdalają z klubu i tak dalej, no to wiesz.
Powiedz mi, czy ten program dał ci dużo przed sobotnią walką, wiesz?
Jestem pewniejszy, jeszcze bardziej, jeszcze pewny.
Pod, pod, o, o to mi właśnie chodzi, no.
Jeszcze bardziej jestem pewny siebie, jeszcze bardziej.
To jest właśnie śmieszne, nie? Że każdy myślał, że tutaj przyjdziesz na, te, na ten program, będziesz stłamszony i przed walką będziesz...
Nie.
Bo pamiętasz face to face Arka yy, z Arka Tańculi z Amadeuszem?
Co?
Jak Arek tam wyglądał? No był mocno zmielony psychicznie, nie?
No szkoda, szkoda, ale widzisz, jestem jedynym chyba zawodnikiem, któremu, któremu nie dałem sobie wejść do głowy ani na głowę.
Mocno zmielony. No a Amadeusz potrafi wejść w tę głowę, nie? Przed walkami.
Potrafi, ale nie, ale nie do mnie, ale nie do mnie.
Czyli teraz jesteś jeszcze bardziej podbudowany, co?
Jeszcze bardziej pewniejszy siebie jestem.
No dobra, powiedz mi, bo walka w boksie, no ty pokazałeś też, że potrafisz yy, boksować. Dlaczego Amadeusz cały czas gdzieś tam yy, odbija ten argument, że ty, że ty jesteś słabym pięściarzem i że się ciebie nie boi?
Zobaczysz, pod, pod, pod... No bo byłem też, jestem, byłem w cięższej wadze, teraz jestem dużo lżejszy, jestem bardziej zwinniejszy.
No bo stójkowo jesteś, jesteś mocny, nie?
Jest dużo aspektów, które też przemawiają za nim, a za nim tylko o, o, przemawia to, że tylko gwiazdy mogą mu sprzyjać. Nie ma. Nie ma aspektów, które by, wiesz, za nim przemówiły.
Dobra, ostatnia kwestia, którą chciałem poruszyć, to y, temat walki ze Skulakiem. Czy jest taka możliwość w przyszłości? Bo kiedyś niby ustaliliście, że nie, tam jakieś tematy finansowe.
Nie wiem, ja nie interesują mnie inne walki. Ja mam teraz sobotę najbliższą walkę, na niej się skupiam.
No dobra, dziękuję ci bardzo, Alan.
Dziękuję.
Dzięki. Dzięki.